Kilkadziesiąt prac wpłynęło na konkurs twórczości pod tytułem Zabłyśnij dobrym przykładem, co zrobić z elektroodpadem, nad którym patronat objęły firmy Remondis i Elektrosystem. Celem konkursu była popularyzacja wiedzy na temat elektrorecyklingu wśród młodzieży szkolnej. Organizatorzy poprzez działania twórcze chcą wskazać, jak ważnym elementem życia codziennego jest segregacja odpadów, w tym urządzeń elektrycznych i elektronicznych oraz ich odpowiednia utylizacja. Podczas finału konkursu 14 stycznia w Domu Kultury w Błoniach kilkaset dzieci i młodzieży szalało w rytm muzyki All Sounds Allowed. Po raz kolejny przekonaliśmy się, że ten rodzaj muzyki porusza każdego niezależnie od wieku. Dziękujemy za zaproszenie i pamiętajcie, sprzątajcie po sobie.
Czy ty to ty, to ty, czy